Jesteśmy cudownym, kompaktowym województwem, województwem, w którym mówimy, że wszyscy się znają, ale jesteśmy ludźmi, którzy są za siebie odpowiedzialni. To widać najwyraźniej chyba w obszarze ekonomii społecznej, bo ekonomia społeczna to odpowiedzialność za osoby, które są słabsze, które są wykluczone, które czekają na naszą pomoc, ale ci, którzy pomagają, dzielą się swoją energią, swoją pomysłowością i też swoją odpowiedzialnością. Cieszę się, że w konkursie Lider Ekonomii Społecznej Województwa Opolskiego możemy wyróżnić i nagrodzić firmy, samorządy, organizacje pozarządowe oraz osoby, dzięki którym jesteśmy jeszcze bardziej odpowiedzialni za siebie, dzięki którym jesteśmy ludźmi, którzy potrafią z każdego wyciągnąć to, co najpiękniejsze, to, co najbardziej wartościowe i dzięki temu lepiej się rozwijamy jako region, ale również jako osoby. Czas Adwentu to czas oczekiwania, ale w naszym województwie nie czekamy, aż coś samo się zrobi, bo jesteśmy aktywni. Życzę, aby Państwo aktywnością promieniowali na innych, abyśmy sobie wzajemnie pomagali i aby wszystkim Państwu po prostu chciało się chcieć, chciało się być lepszym, chciało się pracować, chciało się czasem wspólnie odpoczywać i po prostu razem spędzać święta, czas wolny i być po prostu odpowiedzialnym za siebie regionem.
Stowarzyszenie Ludzi Kreatywnych Talent powstało na bazie Klubu Ludzi Kreatywnych. Było to kilkanaście lat temu. Flagową inicjatywą naszego stowarzyszenia, z którego jesteśmy dumni, dumne, jest właśnie ta impreza mikołajowa Pokonaj bariery z Świętym Mikołajem. Oprócz tego na dużą, dużą taką naszą inicjatywą jest ten międzypokoleniowy bieg od jeziora do jeziora, który łączy pokolenia. Przeprowadziliśmy taką, taką olimpiadę dla przedszkolaków Torba Kangura we współpracy z przedszkolem publicznym numer dwadzieścia pięć w Opolu. Zrobiliśmy zlot Garbusa i Busa w powiązaniu z opolskimi smakami i tam właśnie chcieliśmy po prostu pokazać, że na, tradycja jest ważna i należy ją szanować. Bardzo się cieszymy z tej nominacji, że ktoś docenił nasze działania, <laughs> że to, co robimy, a robimy to jakby w formie wolontariatu, zostało docenione i to nam uświadamia, że nie wszystko trzeba robić za pieniądze. Czasem zrobić coś od siebie i też się z tego cieszyć.
Jeśli otrzymalibyśmy tą nagrodę, to myślę, że dodałoby nam to przede wszystkim skrzydeł i przede wszystkim nasze działania są też doceniane przez różne instytucje, no, które trzymają nad nami pieczę.
Dla mnie to jest ważne, dlatego że daje mi jakieś takie poczucie ważności tego, co robię i że mogę zarażać innych.
W naszym stowarzyszeniu najfajniejsze jesteśmy my, no, babeczki, które tak naprawdę zebrały się i od dziesięciu lat działają, pomimo tego, że mają swoją pracę zawodową, pomimo tego, że mają swoje rodziny i do tej pory nam się to nie nudzi i mamy przeogromną satysfakcję z tego.
Warto robić te rzeczy, ale trzeba też własną postawą umieć zarazić kogoś do tego, by, by chciał pracować dla innych.
Warto pomagać, warto zakładać stowarzyszenia, satysfakcja jest przeogromna i musimy powiedzieć, że województwo opolskie jest dobrym miejscem na to, aby się samorealizować.
Nominacja w konkursie Lider Ekonomii Społecznej jest bardzo ważnym dla nas wyróżnieniem, bo mobilizują nam, nas do jeszcze większego działania, do uzyskiwania jeszcze lepszych efektów, tak żeby nasze społeczeństwo było jak najbardziej usatysfakcjonowane.
Nazywam się Maria Klimowicz, jestem kierownikiem Ośrodka Pomocy Społecznej w Białej. Tutaj dzisiaj Wam pokażę, jakie inicjatywy realizujemy w ramach współpracy, realizacji polityki ekonomii społecznej w naszej gminie. Zapraszam, chodźcie, pokażę Wam. Współpracujemy z różnymi instytucjami, osobami, dzięki którym oczywiście piszemy projekty, dzięki czemu udało nam się zorganizować tutaj takie miejsce dla spędzania czasu wolnego, gdzie nasi mieszkańcy mogą dbać o swoją figurę i o wygląd. Ściśle współpracujemy z Gminnym Centrum Kultury, przede wszystkim z Biblioteką, z Czytelnią oraz Klubem Senior Plus, który jest w tym samym budynku. Sami nie zrobilibyśmy tak dużo, dlatego jest nas tak wiele osób. Jesteśmy teraz w klubie Senior Plus, gdzie tutaj mamy różne zajęcia i pokazujemy, jak seniorzy mogą się bawić i czuć dobrze. Dbamy o siebie, nie tylko o kondycję fizyczną, ale i psychiczną i bierzemy udział w różnych zajęciach. Współpracujemy również z Zespołem Szkolno-Przedszkolnym Białym, przede wszystkim z Szkolnym Kołem Caritas. Zapraszam.
Dzień dobry. Jesteśmy szkolnym kołem wolontariatu i pomagamy wszystkim z kim. Pomagamy dzieciom więźniów, zbieramy dla nich paczki na święta, pomagamy bezdomnym, współpracujemy z O P S-em w Białej, robimy mnóstwo akcji charytatywnych.
Lubimy pomagać, bo pomaganie jest fajne.
Bardzo cieszymy się, że zostaliśmy nominowani do konkursu Lider Ekonomii Społecznej Województwa Opolskiego. Jest to dla nas wielkie wyróżnienie, nagroda za te działania, które realizujemy już od wielu, wielu lat. Nie wszystko opłaca się na pierwszy rzut oka. Czasami trzeba wydać dużą sumę pieniędzy, która dopiero zwróci się po jakimś czasie. Taką inwestycją w przyszłość, można powiedzieć, jest ekonomia społeczna. Ponieważ to, co dajemy, dostajemy później z powrotem zwielokrotnione. Tak, taką wyznajemy zasadę, w to po prostu wierzymy. Jeszcze raz dziękujemy za nominację. Tym bardziej, że zostaliśmy zauważeni na tle bardzo wielu firm, które w podobny sposób działają w naszym województwie. I to pokazuje nam, że te nasze działania no, są, są dostrzegane, nie, nie poszły gdzieś tam w zapomnienie, nie poszły na marne. Cieszymy się z tego, że te działania pomagają ludziom, no i chcemy dokładnie tak dalej działać jak dotąd.
Bycie nominowaną do takiego zaszczytnego tytułu jak liderka ekonomii społecznej jest ogromnym wyróżnieniem dla mnie. Jestem podekscytowana i radosna po prostu. Ekonomia społeczna w dzisiejszych czasach jest bardzo ważnym elementem naszego życia. Bardzo się cieszę, że na Opolszczyźnie właśnie zwraca się uwagę na to. W tej chwili bardzo dużą część mojego życia zajmuje Szkoła Dorosłego Człowieka, która działa w Ozimku. Bardzo wiele rzeczy właśnie działam w ramach stowarzyszenia, Polskiego Stowarzyszenia Pedagogów i Animatorów Klanza, gdzie realizuję mnóstwo ciekawych projektów.
które właśnie są w temacie ekonomii społecznej. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy działają na rzecz innych ludzi, bo jest to najpiękniejsze, co możemy w życiu robić, czyli pracować i starać się robić tak, żeby inni ludzie przy nas wzrastali, że, żebyśmy mogli obserwować, jak ludzie się stają coraz to lepsi. Gratuluję tym wszystkim, którzy robią to. Dziękuję za nominację, dziękuję za, za to ogromne wyróżnienie. Jestem po prostu wzruszona. Bardzo bym chciała, żeby, żeby, bardzo, żeby nas tu było bardzo wielu. No i żeby, żeby nam się dobrze żyło, żeby wszyscy wokół byli nas przyjaźni, bo tak się żyje na Opolszczyźnie. Bardzo lubię tutaj mieszkać, żyć i pracować z ludźmi, którzy tutaj żyją. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję.